Universal Studios Maćka i Janusza przedstawia odcinek pod tytułem Pierdolonie Pojebana Żarówka. Serial Poloneziarz i Beemiarz. Janusz, weź umyj jaja, bo ci śmierdzą aż jebie w całej chałupie. Maciek, ty pierdolcu, swoje umyj, bo brudne aż obstrane, ty pizdo, jeszcze mnie denerwuj. Janusz, ty w ogóle umiesz grać w szachy? W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku grałem z ojcem. Jak twój ojciec nie grał, tylko nagrywał seks taśmy, gdy ruchał moją matkę. Co ty kurwa pierdolisz? No jeszcze ukradłem te seks taśmy i łapię się za pindola, gdy je oglądam. Ty kurwa złodzieju i z boku, jak można się łapać się za pindola podczas oglądania takich zjebańskich rzeczy? Zara twojego złapię mocno, aż się popłaczesz. Kurwa, wypierdalaj mi z chałupy, bo ci miotłą przypierdolę. Idę już Maciek, co ty chcesz zrobić? Ugotować te szachy. A na chuj? No kurwa, wszystkie białe mają być jak brzuch Wojtka? Co ty masz do jego brzucha? Kurwa, ten grubas jak skakał z piłką od koszykówki, to mu ciągle pępek było widać. To na pizdę żeś się patrzał. Bo lubię pępki. A teraz Janusz, idziemy na wódę. Tobie nie dam, bo potem z gołym pindolem latasz i nim wymachujesz. Bo lubię jak się kąpię, to śpiewam, on mnie rucha, a ja jestem sucha. Weź ty się kurwa pierdolnij w pizdę, ty pierdolcu. A co robimy po rozgrywce, Janusz? Ja idę oglądać konwój, a ty nie wiem. Ja pójdę oglądać seks taśmy twojego ojca. Kurwa, spróbuj to zadzwonię po Pawła. Po tego co chodził do czwartej klasy i co mu najebałem i wyruchałem, a potem mnie wyjebali. Tak dokładnie po niego. Dobra Maciek, gramy, bo mnie wkurwiasz, zajebana szmato. A mam cię wyruchać, żebyś płakał? Nie. To się zamknij, stary dziadu pojebany. Co jest? No i brawo po świetle Maciek, idę się nachlać, bo już mam nerwy. Ty się zawsze denerwujesz, jak Wojtek powiedział, że go wkurwiasz, to mu wypierdoliłeś w pysk. Bo wypiłem cztery butelki wódki. Kurwa Janusz, przestawiamy ten stół i odkręcę tę wyjebaną w kosmos żarówkę. Odkręć se pindla, debilu pierdolony. Dobra Janusz, podsadź mnie, a ja wykręcę żarówkę. Poszukaj se babki do usługiwania. Ała, a nie drzyj kurwa Maciek tej japy, bo mi uszy przypierdolą. Jak mam się nie drzeć, jak mnie boli? Zamknij pizdę i maczaj tę łapę w tym wiadrze, bo ci z tego wiadra wypierdolę. Co już nie boli, paniusiu? Janusz, bo cię zgwałcę i będziesz płakał. Dobra skurwysyńska krowo, teraz ja wykręcam.
A, a kurwa moja ręka. Janusz nie szarp tak mnie. Maciek stój kurwa, ała mój łeb, Maciek pomóż. A spierdalaj cipo. Hehe teraz cię ogram Janusz jak masz łeb uciśnięty. O ty kurwo jebana też ma to pierdolona. No a teraz Maciek zabije zatłukę wypierdalać bo najebie. No i Janusz wydostałeś łeb z wiadra? Pierdol się. Maciek po co ty poszłeś? A patrz i się kurwa ucznie robię jak uczeń twojego ojca wykręca żarówkę. Nie będę patrzał, bo wolę iść do Bartka na dole niż patrzeć na ciebie brzydalu orangutanowski. O ty konusie jebany. No i cyk wykręcamy cię. Och, och, och. Maciek przestań udawać odgłosy gwałconej kobiety. O kurwa Maciek co ty robisz, ja pierdolę. O o aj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 . E Maciek wszystko w porządku? Tak moje jaja tylko stanęły dęba jak biegi od bełki. Kurwa ten twój pindol to mnie wkurwia dzisiaj ty malutki krasnalu. Masz brzydszego pindla ode mnie Janusz. O ty kurwo pierdolona skurwysyńska zajebana zjebana raperska pipo. Kurwa Janusz przez ciebie wyjebałem zapałki. Zawsze wszystko przeze mnie. Tak bo ty zawsze coś odpierdolisz. A ty za to mocno odpierdalasz na ulicy. Dobra teraz nie podsadź, a ja sam to wykręcę, bo ty kurwa nie umiesz chyba. Bo ci pindla połamie. No kurwa jego mać przestań gadać o tych pindlach, bo mnie to wkurwia no do kurwy nędzy. Maciek kurwa przestań ja pierdolę. Patataj patataj patataj. O kurwa spadam a, a. Maciek żyjesz? Nie rucham twoją matkę. Siebie zruchaj krowo pierdolona. Ty w ogóle słyszałeś, że Wojtek no kurwa jego mać pierdolona jebana zjebana krowowska skurwysyńska cipowska pojebana nie gadaj mi o Wojtku bo będzie jutro płakał no ja pierdolę. A ha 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 Janusz się obsrał belelelutki strelelelutki. Maciek pierdolony gówniarzu pomóż mi. Idź lepiej Janusz spodnie wypierz bo jebią. Zamknij tę swoją niewyparzoną marianowsko-paździochową mordę kurwa mać. Pa Janusz. Jaka kurwa duża kskskselka żarówa. Na dark webie kupiłem. No i policaj na karku. Zara na ciebie naślę, że chlałeś na cmentarzu, a potem na grobie leżałeś. Ty kurwa jesteś menda i świnia. I wsza kurwa nieludzka jesteś, we wojnę to by ci rozstrzelali za to. Nie gadaj mi tu fertka słowami i przypatrz się pizdo. Dawaj do kuchni, mam prezent dla ciebie. Jaki? Wpierdol od Bartka. Grubas mi nie podskoczy. Dobra Janusz dawaj chodź odkręcaj żarówkę teraz ci dam bo się popłaczesz. Cicho bądź bo ci japę utnę. No i mamy Janusz. O nie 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 kurwa a.
Ała moja dupa, chyba se ją połamałem. I dobrze to za twojego ojca, że mu nie pomagałeś. Kurwa, przez ciebie zbiłem żarówkę. Czekaj, pamiętam, co kiedyś mi ojciec mówił. Jest taka metoda, że potrzeba drutów, a zgwałcona matka małego Maćka ma te druty i trzeba ponapierdalać w żarówkę i wtedy ona będzie działać, pamiętaj. Janusz, on mi też to mówił. Ty się nie liczysz, mały kurwiu. Bierz tę żarówkę i ją podłącz pod coś tam. Ty kurwo, znowu mnie wykorzystujesz. Dobra kurwa, mam dosyć, pipę se polisz to pogadamy, bo mnie wkurwiasz ty spierdolcu marokowy Pawełka będziesz tu stroił, tak tu być nie będzie, przykręcaj, bo ci przyjebie. No dobra dobra, już przykręcam. No i to migusiem. Teraz Janusz, dawaj młotek. Dzięki. Nie dziękuję, bo po prostu mnie powkurwiałeś. Dobra, puść mnie. Okej, no to jednak Janusz na coś się przydałeś, skurwysynu. E tam chuj w dupę. No to graba sukinsynu. Janusz, dzięki za współpracę. I cyk odpalamy. O kurwa jego mać, Maciek spierdala ja. Wychodzimy stąd na dwór. No i brawo tak Janusz, pomogłeś, wyjebało sufit. Nie czepiaj się. No dobra, tym razem ci odpuszczę, stary wariacie. Maciek, ja za niedługo spać idę, bo dwudziesta trzecia trzydzieści dwa. Kurwa sieć, bo cię upiję. Kurwa mać, przez ciebie mi konwój zaczął się. Kurwa, na D V D masz, jutro se obejrzysz. Dobra chuj, gramy dalej. Dziękuję za obejrzenie ósmego odcinka Poloneziarza i Beemiarza. Zapraszam na więcej odcinków, pozdrawiam. Dystrybucja Universal Studios Maćka i Janusza. Opracowanie dialogów oraz spisywanie za pomocą programu Ivona. Postacie są fikcyjne, nie należy brać ich na poważnie. Zrealizowanie odcinka pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.